Dziękuję bardzo. Magda Piotrowska, reprezentuję Fundację na Rzecz Wielkich Historii. Bardzo dziękujemy za zaproszenie na dzisiejszą konferencję. Ja przygotowałam sobie takie niebieskie karteczki, żeby nie zapomnieć o tym, co prezes prosił, żebym przekazała Państwu dzisiaj, więc sobie skrzętnie zanotowałam, dlatego że prezentacja składa się w większości ze zdjęć, więc pozwolą Państwo, że będę sobie tutaj zerkać. A opowiem dzisiaj o tym, jak znaleźliśmy się w ogóle w Wawrze, co tutaj robimy, ale te, też o tym, czym zajmujemy się w ogóle jako Wielkie Historie. Nie będę mówić o wszystkim, co robimy, bo byśmy wyszli o osiemnastej i postaram się to maksymalnie skrócić. Mhm.
Hello, thank you very much. Um, I'd like to tell you about um, how we came to Wawer and what we do on a daily basis. And I also have some special blue um, notes because my boss, um, the director, told me to convey all information.
Tu jest jeszcze trochę tekstu. Fundacja na Rzecz Wielkich Historii działa od dwa tysiące ósmego roku i nasza siedziba znajduje się w tym przepięknym budynku, historycznym budynku szkoły podstawowej na warszawskim Wawrze w Murowance.
Our foundation is located in the special building Murowanka. We're, we've been active since two thousand eight.
Naszą misją jest odkrywanie historii, odkrywanie przeszłości na nowo. Wykorzystujemy do tego nowe technologie i innowacyjne narzędzia edukacyjne. Ta misja pięknie zapisana jest w tym środkowym fragmencie. Wychodzimy naprzeciw wyzwaniom współczesności, korzystając z doświadczeń przeszłych pokoleń. Mam nadzieję, że w trakcie mojego wystąpienia to staje, stanie się bardziej czytelne. I sposób, w jaki odkrywamy historię, wykorzystujemy te przeszłe doświadczenia, żeby radzić sobie z wyzwaniami współczesności. Na przykład robimy to organizując ogólnopolskie konkursy dla młodzieży, takie jak Baczyński bez filtra czy Śladami Bohaterów Armii Krajowej, ale też tworzymy narzędzia dydaktyczne. Tutaj na zdjęciu
Our mission is to rediscover our history um, through new technologies, and also we um, have innovative educational tools. And the uh, middle paragraph is the best, uh, it reflects what we do. We try to meet the challenges of the present um, by using the experiences from the past. We also organize um, competitions for the youth, and we also create didactic tools.
Wybrałam tę fotografię ilustrującą właśnie konkurs dla młodzieży Baczyński bez filtra, bo widać tu młodego człowieka dosyć entuzjastycznego, zachwyconego i, i to jest wspaniałe zdjęcie, które pokazuje efekt konkursu Baczyński bez filtra. W setną rocznicę urodzin poety zorganizowaliśmy konkurs, który polegał na tym, by młodzież przeczytała poezję Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, wybrała jeden utwór i zinterpretowała go, wykonując fotografię.
You can, in the photo, you can see a young boy. He's happy, he's amazed. It's the competition called Baczyński bez filtra. On the um, hundredth anniversary, we organized this competition, and the point was uh, to um, read a poem and interpret it, and also uh, plus a photo.
I tutaj mamy zdjęcie z wernisażu, ponieważ efektem tego konkursu było ponad tysiąc sto prac, które otrzymaliśmy. Te prace były bardzo dobre i postanowiliśmy zrobić wystawę tych prac. Udało nam się to zrobić w jednym z najbardziej reprezentacyjnych miejsc stolicy, na krakowskim Przedmieściu przed warszawską Kordegardą. A końcowym efektem tego całego projektu było wydanie albumu z pracami laureatów i laureatek. I to jest... Może zrobię tu pauzę. <laughs>
Um, we got one thousand one hundred works, and they were really good. Uh, that's why we decided to organize an exhibition. Um, and we uh, picked a place which is very representative. It's Krakowskie Przedmieście in the center of Warsaw, a beautiful street. Uh, the effect of this competition was uh, an album with works.
I ten album jest właśnie narzędziem edukacyjnym. Można go wykorzystywać w szkołach. Wiemy, że to już się dzieje. Trafił zresztą do szkół imienia Baczyńskiego w całej Polsce, również do bibliotek, zagościł także tutaj w Wawrze. Także mamy nadzieję, że posłuży również nauczycielom i nauczycielkom do pracy z poezją poety.
And this album is, uh, we know it, that it's being used. It's an educational tool used by um, teachers. We hope that they will um, promote poetry thanks to this album. Also libraries, different schools um, got this album.
Kolejne narzędzie wykorzystywane w edukacji, które stworzyła Fundacja na Rzecz Wielkich Historii, to dwie gry, gra planszowa i gra karciana Wolna Elekcja. Tutaj plakat promujący konkurs z wykorzystaniem właśnie gry karcianej.
Another tool uh, created by our foundation is a board game and also a card game, so actually two games, free election.
I tutaj, tak jak przy Baczyńskim, mierzyliśmy się z legendą, z postacią uznaną, szeroko omawianą, komentowaną i obecną w szkole. Tak tutaj bierzemy na warsztat wybory i pokazujemy ten, tę wspaniałą polską tradycję wolnych elekcji i, wybo- i wyborów. I uczymy tego, na, wykorzystując grę, uczymy bez podręczników, jak ścierają się cele indywidualne, regionalne z celami zbiorowymi. Pokazujemy, że trzeba starać się o kompromis, o taki złoty środek.
When it comes to Baczyński, he was a legend, and here we have election. And we try to show the tradition of free election in Poland, and um, the youth got to know um, how individual goals, local goals, and group goals are combined. We try to show that the, com the compromise is the most important part.
Jako fundacja mierzymy się, jak Państwo widzą, z wielkimi historiami. I taką też wielką historię chcieliśmy opowiedzieć o drugiej wojnie światowej przez pryzmat wspomnień z wakacji, z wakacji tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
We talk about great stories, and, and here you can see a story, and actually it's connected with history, um, that took place in nineteen thirty-nine.
To uniwersalne doświadczenie końca lata pokazaliśmy właśnie na wawerskiej plaży romantycznej, którą Państwo dzisiaj odwiedzą.
We showed this universal experience at the end of the summer.
Można było zobaczyć fotografie, posłuchać wspomnień świadków historii i zderzyć swoje własne doświadczenie z tym doświadczeniem sprzed lat, tuż sprzed wybuchu drugiej wojny światowej. I właśnie te letnie ostatki po raz pierwszy, które odbyły się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, sprawiły, że wielkie historie zagościły na stałe w Wawrze.
We gathered photos so uh, people could listen to um, different memories, uh, stories talk, told by uh, people who um, had different experiences, and we could compare these experiences with experiences connected with the outbreak of the Second World War. Um, the so-called the end of the summer, that's our, um, let's say, celebration. It takes place uh, regularly now.
I tak zaczęło się opowiadanie również wawerskich wielkich historii. Tutaj kolejna wystawa, którą przygotowaliśmy w fundacji, wystawa Dziecięcy Raj, poświęcona Różyczce, takiemu domowi, sierocińcowi stworzonemu przez Janusza Korczaka, którego widzicie Państwo tutaj na fotografii.
Here you can see a um, project which is called the Children's Paradise. Uh, that's our next exhibition, and uh, it was called Różyczka. And um, the sorry, the orphanage of Janusz Korczak was called Różyczka, and you can see uh, children from this orphanage in the picture.
I kolejna wystawa na plaży romantycznej, też dotycząca Wawra. Wystawa poświęcona szkole z tysiąc dziewięćset trzeciego roku, w której fundacja ma siedzibę, Murowance.
Next exhibition on the uh, Romantic Beach is um, about the school, um, the primary school, um, in which our foundation is located, um, the so-called Murowanka.
Wystawa, jak Państwo widzą, jest zaprezentowana na stole. Nie bez powodu. Przykład tej szkoły to przykład na siłę działania wspólnoty. I takim symbolem wspólnoty, jednoczenia się jest również stół. Także na tym stole prezentujemy to, co nas w historii Murowanki najbardziej urzekło.
You can see that this exhibition is presented on a table, and this is because we uh, feel that uh, a table is a symbol, and it, it's a symbol of community. That's, um, it gives, um, it empowers the community.
I Murowanka też jest przykładem właśnie siły wspólnoty, ponieważ w Wawrze, kiedy jeszcze Polska była pod zaborami, tutaj był zabór rosyjski i nie było obowiązku szkolnego. Większość terenów to była zabudowa wiejska, drewniana i mieszkańcy postanowili ufundować dla swoich dzieci szkołę i tę szkołę postawić z najlepszego dostępnego materiału, z cegły. Stąd właśnie nazwa tego budynku Murowanka.
Murowanka is also a symbol of community. It shows how powerful a community can be. Um, the story is as follows. So the in, inhabitants of Wawer um, gathered the, um, gathered themselves and they created, uh, they built this school. Um, it was in the times when Warsaw was occupied, so um, they did it by themselves and they chose the best material, brick. So Murowanka is uh, this symbol of community.
I naszym marzeniem od momentu wprowadzenia się do Murowanki jest powołanie do życia Muzeum z klasą. Tutaj przykład zrekonstruowanej szkoły z początku dwudziestego wieku. Nie wiemy na sto procent, czy tak wyglądała Murowanka, ale źródła, fotografie innych szkół pokazują, że tak rzeczywiście mogła wyglądać.
Our dream was um, when we um, moved to Murowanka to show what a classroom could look like in the past. So we don't know uh, if this is exactly like in the photo, but we hope we know it from some old photos, and this is called a muse- museum with a class.
Chcielibyśmy w tym muzeum z klasą zapraszać na żywe lekcje historii. Żywe, czyli angażujące, emocjonujące i pokazujące historię dwudziestego wieku z perspektywy ucznia, uczennicy, nauczyciela, nauczycielki.
We want to show uh, real history lessons, lessons which are engaging and attractive to other people. We want to show these lessons from the perspective of a student, of a teacher.
Jako humaniści wcielamy się z prezesem w ekspertów od fizyki i chemii. Ja tutaj <laughs> występuję w roli Marii Skłodowskiej-Curie. Prezes Maciej Piwowarczuk jest srogim panem dyrektorem szkoły. Nie musi pani tego tłumaczyć. W każdym razie to, co, to, co ważne, to połączyliśmy w tę noc wielką historię, bo tysiąc dziewięćset trzeci rok to pierwsza Nagroda Nobla dla Marii Skłodowskiej-Curie i tysiąc dziewięćset trzeci rok to data, kiedy otwarto szkołę, Murowankę, więc połączyliśmy te dwa wspaniałe wydarzenia, lokalne i globalne, i przeprowadziliśmy lekcję według pomysłu samej Marii Skłodowskiej-Curie.
It's symbolic because in nineteen oh three, um, Maria Skłodowska-Curie uh, got a Nobel Prize, and also our school building was um, um, came into being, Murowanka. So we connected the local aspect with the global aspect, and we conducted a physics lesson uh, based on the plan of uh, connected with Skłodowska-Curie.
I kolejna lekcja, tym razem lekcja kaligrafii, również w oparciu o historyczne materiały z początku dwudziestego wieku. Tym razem nasi uczniowie poznawali pismo rondowe i poznawali tak, jak chcemy, żeby edukacja wyglądała, czyli w praktyce.
And here you have the calligraphy lesson, um, and uh, we wanted them to get to know the uh, writing styles through practice. That's the beginning of the twentieth century.
Właśnie tak sobie wyobrażamy przyszłe muzeum z klasą, ale dopóki nie mamy zbiorów, nie mamy artefaktów, to wymyśliliśmy DigiPunkt.
That's how we imagine our classy museum might look like in the future. But because we, um, we don't have uh, enough resources, enough materials, we created a DigiPoint.
To jest niezwykłe miejsce na mapie Warszawy, ponieważ bezpłatnie warszawiacy mogą zdigitalizować wszystkie materiały na wszystkich nośnikach z dwudziestego wieku.
It's a unique place because everyone can come with um, tape, with uh, a source of um, information, and we can digitalize it.
W tym roku również będzie wystawa ze zbiorów DigiPunktu, właśnie dotycząca fotografii wawerskich, mieszkańców Wawra, nie tylko zresztą, bo przede wszystkim chodzi nam o zbiory wawerskie, także już serdecznie na nią zapraszam.
And this year we're planning to open an exhibition. The exhibition will um, be created with uh, the materials that we gathered in our uh, digital point. Uh, the materials refer mostly to Wawer, but not also. Feel invited.
A tutaj projekt, który pokazuje, że fundacja działa nie tylko na rzecz lokalnej społeczności, ale również z nią. Na rzecz młodzieży, ale również w taki sposób, żeby młodzież włączać w działania.
This project shows that we act not only for the benefit, but also with the youth. We want to include the youth. We want them to be active.
Zaprosiliśmy młodzież wawerską, ale też ze wszystkich warszawskich szkół do udziału w projekcie.
który miał opowiadać historię przedwojennego letniska Falenica.
We invited um, the youth from all Warsaw schools. The project was meant to show us um, the, I want, don't want to use the wrong word, um, letnisko, what is it?
Letnisko.
Um, the summer um, camp in Falenica, that's the district resort.
Camp. Mhm. Byliśmy z młodzieżą przez półtora roku. Były warsztaty, oprowadzania kuratorskie, zwiedzanie wystaw, warsztaty literackie, fotograficzne, sprojektowania wystaw. Było ich naprawdę przez te półtora roku dużo i wszystkie one zmierzały do tego, żeby po pierwsze poznać historię żydowskiej społeczności Falenicy sprzed drugiej wojny światowej i po drugie przygotować wystawę.
We organized a lot of workshops, exhibitions, and we um, concentrated on literature. We also designed exhibitions, a lot of activities uh, throughout one and a half years. Um, the most important part was to get to know the history of Jewish people before the, the outbreak of the Second World War,
And to create exhibition.
to create an exhibition.
To jest ważne, dlatego że tym razem to nie my przygotowaliśmy wystawę, tylko tę wystawę przygotowała młodzież. Z naszym wsparciem, ale jednak to był autorski projekt młodzieży.
The youth created the exhibition, so it wasn't us, and that was the um, pilot project of the youth.
Tutaj widzą Państwo fragment tej wystawy, ale jeden z najbardziej poruszających i znaczących.
That's part of the exhibition, one of the most moving parts.
Młodzież na tych fotografiach to są uczestnicy projektu, ale pod spodem mamy postaci z Sefer Falenic. Sefer Falenic, Księga Falenicy, to wspomnienia falenickich Żydów, które młodzież przeczytała, wybrała postaci dla siebie ważne i w ten sposób przywróciła pamięć o nich lokalnej społeczności.
You can see that the youth picked uh, memories of the Jewish people who um, lived in Falenica. They read them and presented them.
No i właśnie, opowiadamy wielkie historie, opowiadamy historie wawerskie i chcemy to robić również w Muzeum z Klasą i skupiać lokalną społeczność wokół tej wspaniałej legendy szkoły. To może już.
We want to gather the community around this great concept and uh, this cool concept.
Gdyby Państwo chcieli nas poznać jeszcze bardziej, to zapraszam na naszą stronę i tutaj również kontakt do nieobecnego niestety dzisiaj prezesa Fundacji Macieja Piwowarczuka. Bardzo dziękuję.